Dzień dobry, witam serdecznie. Ze śniadanka dzisiaj. Który to dzisiaj dzień już?
Hmm, piąty?
Czwartek dzisiaj. Dzisiaj wybieramy się na plażę. Takie dietetyczne śniadanko dzisiaj żeśmy sobie z żoną zaserwowali.
Ty chyba.
Bo żona dzisiaj, ja ją będę od dzisiaj odchudzał już. <laughs> Powiedziałem dzisiaj jej, że o, takie właśnie ser, będę jej pokazywał, żeby się nie denerwowała. I tutaj jest, są dwa kawałki z y, ciasta.
Ale to jest dietetyczne ciasto.
I ja mówię, to tak my tak stopniowo będziemy ją odchudzać. Wczoraj było dziesięć kawałków, dzisiaj dwa.
Jak cię palnę.
<laughs> Co chciałem powiedzieć, dzisiaj będzie plażowanie. Jak nie znajdę nigdzie czegoś takiego normalnego i żeby jakoś tam tanio w miarę dojechać na spokojnie, to może pojedziemy z Emilką po prostu na dworzec, bo mamy za darmochę, wsiadamy w pociąg za parę złotych i wylądujemy tam, gdzie wczoraj byliśmy, w Węgierskiej Górce. Trzeba co prawda uważać tam z tą wodą, znaleźć jakieś takie płytsze miejsce dla niej. Wczoraj się mnie pytała, czy ją nauczę pływać. Znowu te pytania, czy ją nauczę pływać. Na jeziorze to tak, na jeziorze tak, bo to na jeziorze to się bierze od wody do brzegu, tak? Się dziecko puszcza, jak nie ma żadnego kółka czy coś. To tak, tak, ale nie, nie na takim strumyku. Rzeczka, czy jak to tam się, nie? Soła, tak?
Ma kółko.
No ma kółko, ale lepiej, żeby nie miała, bo z tym kółkiem jeszcze popłynie do Żywca, będę musiał w pociąg jechać na pociąg i będę tam ją szukał gdzieś <laughs> w Żywcu.
Ale ma rękawki też.
No. Emilcia dzisiaj na śniadanko nie wyszła. Ma tam trochę w hotelu jedzenia. Nie chciała za bardziej iść, to niech sobie tam odpocznie, bo to trzeba wstać. Dzisiaj jest do dziesiątej, nie? W tygodniu do dziesiątej, w weekendy do jedenastej śniadanie. Róże pięknie zakwitły. Moi drodzy, tak to wygląda. Pozdrawiamy ze śniadania. Ja tak dietetycznie dzisiaj. O, moi drodzy, ja się też odchudzam. Właśnie tu rybka, grzybki, rzodkiewka,
Pieczareczko.
pieczarki, makrelka. No, do zobaczenia. Później coś puszczę. Po śniadanku coś puszczę, jak już będziemy nad wodą. Jeżeli w ogóle dojedziemy na jakąś wodę. <laughs> Dzisiaj ma być tak ciepło, że warto być nad tą wodą, tylko trzeba pamiętać o tym, że mają być burze, żeby się jak najszybciej później chować. Chować się po prostu gdzieś na brzegu i żeby nie siedzieć w tej wodzie, nie daj Boże, bo może Piorun może porazić.
No wczoraj zabił gościa na, na Giewoncie.
Wczoraj na Giewoncie chyba zdaje się turysta. Ale jak to górale mówią, że to nie był człowiek, to był turysta. <laughs> Zawsze tak mówią. O, to ten, to tam. To nie człowiek, to turysta był pewnie. No tak, ale, ale już kolejny, tak? Kolejny już człowiek zginął tam, a tam się nie ma co dziwić. Ja, ja sam tam byłem w burzu. Tak, bo miałem trzydzieści minut do, do tego, żeby się wdrapać. Wiedziałem doskonale, żeby się tam już dalej nie iść, no ale wiadomo jak to jest. Ktoś jak ktoś wchodził na Giewont, to wie jak to wygląda. Yy, wracać to, to nie wiem, to raczej ciężko jest wrócić komuś, kto idzie trzy godziny pod górę, tak? <laughs> I na samym winklu tam już, gdzie sobie odpoczywa, już ma praktycznie na wyciągnięciu ręki te łańcuchy i teraz ktoś ci mówi, schodzi na dół i, i mówi, nie radziłbym wchodzić, proszę schodzić do miasta, <laughs> bo burza się zbliża, tak. No, mam takie zdjęcia, nie?
Mm.
Akurat było, się zdążyłem wdrapać, jeszcze były łańcuchy takie w miarę suche. Przyszła konkretna ulewa, burza, błyski. No i później właśnie problem zejść, tak, bo tam są te łańcuchy i te skały takie wyślizgane. To nie jest takie hop siup. Ktoś, kto wchodził, to wie, wie, wie o czym mówię. Ktoś, kto nie wchodził, to, to niech jedzie tam. <laughs> Tylko nie teraz, bo my zawsze jeździliśmy przeważnie maj, październik. Z Emilką jechaliśmy, jeździliśmy tam do szpitala na badania i przy okazji zawsze kilka dni żeśmy sobie spędzali. Teraz to podobno takie mogą być kolejki, nie? Nawet na te łańcuchy mogą być teraz właśnie, bo to już prawie że lipiec z zapasem, no.
Jutro.
No jutro lipiec, tak. No to mówię, no to może być, że już tam ludzie będą oblegać te górki tam, Kasprowy, Gubałówka.
Mm.
Górale zarobią trochę, nie? Niech mają, nie? Też coś im się należy od tego życia, bo nigdzie nie jeżdżą, tylko te owce i owce muszą doić dzień i noc.
Dudków.
<laughs> No. Do zobaczenia. Głupoty gadam. Do zobaczenia.
A, już się przyzwyczailiśmy.
Nie wiem za kim, ale gadam. Tak to już jest ze mną. Pa.